Gdy do strażników mostu cłowego, ledwo żyw, dobiegł młody mieszkaniec pobliskiej wsi. Ratujcie się! Uciekajcie wszyscy!
Chłopcze, spokojnie. Mówże, o co chodzi.
Ze Stargardu galopem tu zmierzają, zbrojni po zęby, żądni krwi, wielu ich, zbyt wielu, ratujcie się!
Do broni! Do broni! Stargard atakuje!
Strażnicy czym prędzej poczęli się dozbrajać i ładować broń artyleryjską. Przygotowania trwały. Oczekiwali przeciwnika, który od zawsze dawał im się w znaki, podobnie jak oni Stargardowi. Rozległ się tęten końskich kopyt. Stargardzianie się zbliżali. Strażnicy ledwo zdołali nabić prochem hakownicę, a już na horyzoncie pojawił się kurz od cwałującej, ciężkozbrojnej konnicy. Nie było ostrzeżeń i negocjacji, rozległy się strzały. Jazda zaczęła atakować. A gdy prochu zabrakło, a wróg był zbyt blisko, wyjęto oręż, by życiem bronić mostu i majątku strażnic. I choć wielka była odwaga strażników Szczecina, to niecierpliwość i zawziętość stargardzian górowała nad walecznością przeciwnika.
Przewaga Stargardzian była znacząca i element zaskoczenia grał tutaj dużą rolę. Szczecińscy strażnicy mostu bronili dzielnie, lecz krótko. Sześciu z nich musiało zginąć, by reszta przerwała rozpaczliwą walkę, której wynik z góry był wiadomy. Szczecinianie porzucili oręż, poddając się sile Stargardzian. Kilkudziesięciu strażników pojmano i wzięto do niewoli. Gdy walka ustała, najeźdźcy, najeźdźcy pewnie poczuli się na swojej pozycji. Kontynuowano agresywne działania, broniony dobytek splądrowano, łupem padło cenne uzbrojenie, hakownice, kusze, strzały i proch. Gdy mury i kufry świeciły pustkami, podłożono ogień, by doszczętnie spalić most cłowy. Ogień nasycał żądne zemsty serca Stargardzian. Nie dość jednak, by poczuli pełne zadośćuczynienie za wszystkie niedogodności, cierpienia i niesprawiedliwości, które dotknęły ich ze strony ze Szczecinian. Duch bojowy i zapał do bitki podsycał gniew najeźdźców, jak drewno mostu podsycało podłożony ogień. Wkrótce podjęto odwrót.
Ja lubię, jak na koniu siedzie.
Stargar... Stargardzianie, będąc wciąż w bojowym nastroju, powracali przez tereny okolicznej, należącej do Szczecina wsi Czarnej Łąki.
Ty, ale dali plamy, no nie.
Widząc domostwa na ciemniejącym od zmierzchu horyzoncie, ponownie rzucili się do galopu, by dopełnić swą krwawą rozprawę. Nie było litości, rzucono się, by mordować, grabić, plądrować, a każdego, kto odważył się bronić dobytku, zabijano lub chwytano w niewolę. A gdy nie było już co łupić, podobnie jak przy moście cłowym, podłożono ogień pod każdy dom, stajnię, pod każde miejsce, nawet pod kościół. Przedmieścia Stargardu i Podgrodzia płonęły. Po okolicy, po okolicy roznosił się krzyk tych, którzy nie zdążyli na czas opuścić swoich domostw. Krzyk, który miał się odbić szerokim echem dwudziestego piątego czerwca tysiąc czterysta sześćdziesiątego roku.
Tak oto rozpoczęła się kolejka niekończących się wydarzeń, bitew, sprzeczek. Ale jak się skończyło, zobaczycie Państwo już za dziesięć minut w drugiej części inscenizacji. Musimy trupy posprzątać. Przed Państwem w pierwszej części inscenizacji wystąpiły przyjezdne bractwa.